Niech to smerf, co to może być? Jestem zdrowy jak smerf? To nie może być. Alergia.
O, to chyba Papa Smerf. Papo Smerfie, Papo Smerfie! Papo Smerfie, dobrze się czujesz?
Szczerze mówiąc, ważniaku, chyba dokucza mi jakaś alergia.
Leż nie smerfuj się, Papo Smerfie. Wszystkie sprawy smerfnij mnie.
Nie przejmuj się mną, ważniaku. Nie przejmuj się.
Nie, nie, kochany Papo Smerfie, ja ci pomogę.
Oby tylko ważniak nie przesadził z pomocą. Cia, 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 cia. Alergie. Na co mogę być uczulony? Cie. Smerfowe ziele? Nie.
Jestem, Papo Smerfie. Smerfnąłem dobry lek na przeziębienie.
Mówiłem ci, ważniaku, nie jestem przeziębiony, ale a przynajmniej do tej pory nie byłem.
Pojawiły się dreszcze. Nie przejmuj się dreszczami, kochany Papo Smerfie. Wiem, co ci może pomóc.
Ważniaku, proszę, nie pomagaj mi.
Oto moje lekarstwo na dreszcze. Teraz poczujesz się jak nowy smerf.
Ja nie mam. Nie mam. Na smerfa. A co to jest?
Ach, eliksir mojego pomysłu, Papo Smerfie. Kilka czerwonych i zielonych papryczek chili, kilka pikantnych przypraw i odrobina...
A cia!
O, może ciut za pikantne, Papo Smerfie. <laughs>
O rety, patrzcie, ale przerażająca chmura.
Tak, mam nadzieję, że zaraz odejdzie.
Jeju, ale ponuro wygląda.
Kto wie, a może ma coś wspólnego z alergią papy Smerfa?
Tak, może powinienem tam smerfnąć na piórku i rzucić okiem. Kto do mnie dołączy?
Nie, dzięki, muszę upiec ciasto.
Na razie.
Muszę podlać kwiatki.
A ja muszę.
O, no chodź, cykorku, zagłębimy się w sprawę.
Tak.
Ojej, w życiu nie widziałem takiej dziwnej chmury. A, psik! Pewnie dlatego papa Smerf choruje.
Na pomoc! Niebo się smerfuje!
O, na smerfiarzy!
Już są!
A widzę ich, widzę! Jeju! O!
O, na smerfujących smerfiarzy!
Uwaga!
Och, nic wam się nie stało?
Nie, smerfetko, choć nie wiem jak z osiłkiem.
Ta chmura smerfuje jakieś świństwo.
Nie cierpię świństwa! O, co się stało? Smerfnęliście chmurę, co?
Tak, niebo się smerfuje! Niebo się smerfuje!
Niebo się smerfuje. Głupstwa opowiadasz.
No, kto słyszał, żeby się niebo smerfowało?
To prawda, to prawda! Zapytajcie osiłka.
Niebo się smerfuje, osiłku?
No, tak. Nie wiem, coś mnie smerfnęło.
To prawda, niebo się smerfuje!
A psia! A psi! Ważniaku, przynieś inne księgi.
Już idę, papo Smerfie. Oto twoje księgi, papo Smerfie. Na pewno w jednej z nich kryje się odpowiedź.
Papo Smerfie! Papo!
Papa Smerf nie czuje się dziś smerfnie, więc bądź łaskaw.
Ale niebo się smerfuje! Niebo się smerfuje!
Głupstwa opowiadasz. Niebo nigdy się nie smerfuje, więc smerfuj stąd i już.
Kia! Czego on chciał, ważniaku?
Ach, niczego, papo Smerfie, coś tam marudził.
Ale naprawdę niebo się smerfowało, widziałem. Widziałeś, że niebo się smerfowało, prawda?
A, sam nie wiem, cykorku, wysmerfowałem tylko ból głowy.
Ech, teraz nikt mi nie uwierzy.
Och, ta chmura z każdą chwilą wygląda gorzej. Może Cykorek naprawdę coś widział na górze?
To tylko chmura, Smerfetko. Nie ma się czym martwić.
O, moja głowa.
Widzicie? Coś porządnie go smerfnęło. Nie wygląda smerfnie.
Trzeba porozmawiać z papą Smerfem.
A cia! A cia! A cia!
Czy wy nie rozumiecie? Pod żadnym pozorem nie wolno przeszkadzać papie Smerfowi. Ile razy mam to wam mówić? Co?
Na pomoc! Niebo znów się smerfuje!
Nie myślicie, że w tej sytuacji zmienię zdanie?
Alergia. Co powoduje tę alergię? Bo przecież jeżeli to ta alergia, to na to takie alergie.
Och, Papa Smurf nie wygląda za dobrze.
Więc ważniak miał rację. Chodźmy, niech sobie pośpi.
To ty masz?
Hej, co tu się smerfuje?
Ach, to tylko grzmot. Nie ma się czego bać. Przecież umiem rozpoznawać grzmoty. Nie wiem, czym się tak przejmujecie. Papa Smurf zawsze powtarza, że...
Co to? Wielki smerfie. No tak, ostatnio smerfowałem taką alergię. Jak 300 lat temu, kiedy wybuchła góra smerfa, a teraz znów smerfuję. Muszę ostrzec moje smerfy.
Boję się, ten grzmot jest coraz gorszy.
No cóż, grzmot jeszcze nikomu nie zaszkodzi.
Uwaga, góra smerfnego smerfa. Musimy ewakuować wioskę.
Na pomoc! Smerfienie ziemi!
Nie cierpię smerfienia ziemi!
Smerfienie ziemi!
Nie ma się czym przejmować, bo Papa Smurf powiedział, że to wcale nie smerfienie ziemi, tylko góra smerfnego smerfa bucha ogniem. <gasps> Na pomoc! Na pomoc! Niebo się smerfuje! Niebo się smerfuje! Ach, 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 jej, jej!
Musimy smerfować do jaskini!
Ojej, moja głowa! Oj.
Na pomoc! Na pomoc! Niebo się smerfuje! Niebo się smerfuje!
Ojej, na smerfujących smerfiarzy! Cykorku, miałeś rację! Niebo się smerfuje szybko! Poszukajmy schronienia! To nasz jedyny ratunek! Szybko!
Góra smerfnego smerfa jest najstraszniejsza na świecie!
Sądzę, że do rana będzie już po wszystkim.
Och, ale pobojowisko!
Nie cierpię pobojowiska.
Papo Smerfie, twój domek jest zesmerfowany.
Psia!
Nie martw się, papo Smerfie, poczujesz się o wiele smerfniej, kiedy wysmerfujemy popiół.
Nie cierpię popiołu.
Mieliśmy szczęście, moje smerfy. A cia! Nasza wioska ocalała, a przy okazji... A cia! Czy są wszystkie smerfy?
Jeśli o to pytasz, nie widziałem cykorka.
Ja też go nie widziałem.
Gdzie on jest?
Słuchajcie, osiłka też nie ma.
O nie! Mam nadzieję, że nie zostali smerfnięci. Gdzie się oni podziewali?
Ciekawe, ciekawe.
Och, zrobiłabym wszystko, żeby tylko byli cali i zdrowi. A ty, ważniaku?
A pso smerfnie. Zawsze mówiłem, że gdy smerf ma kłopoty, trzeba mu pomóc. Gdybym odnalazł osiłka i cykorka, pomagałbym im, póki by nie poczuli się smerfnie. Zrobiłbym wszystko, czego by sobie życzyli. Smerfowałbym sok z kolcorośla i chrupiące babeczki. Bo wiadomo, że trzeba sobie pomagać. O, o!
A nie mówiłem, że niebo się smerfowało? Może następnym razem będziesz mnie słuchał.
Ale pyszne ciastka, palce lizać.
Jasne, osiłku. Napiłbym się soku z kolcorośla.
Hej, ważniaku, przynieś jeszcze soku i zobacz, czy są babeczki. <laughs> A kiedy skończysz przygotowywać obiad, skończ smerfowanie podwórka. Tylko ruszaj się, bo pracy jest dużo.